Pióro złamane. Doszło do walki. Pierze. Gęś musiała mocno bić skrzydłami. Albo ktoś ją skubał.
Uważaj, skrzaty! Hej, patrz, tam między drzewami. Jakiś obóz czy coś?
Bronić gęsi! Złote jaja będą nasze! Rumcajsem za...
Ale żeby w klatce ją trzymali? Lepsze jaja złożę na wolnym wybiegu. No nic. Gdzie klucz?
Jest. Mam go. Dobrze, że wywiesiłaś to zlecenie. Inaczej bym cię tu chyba nie znalazł.
Hej, patrz! Złożyła dla ciebie złote jajo. Ha!
Żeby wszyscy zleceniodawcy byli tacy hojni. Co prawda wolałbym magiczną fasolkę, ale nie będę narzekał.
Naprawdę przyjechałeś tu aż z północy z powodu zlecenia na bestię?
Taka praca.
Nie wierzę. Musiało być coś jeszcze.
W sumie spędziłem kiedyś w Beauclair kilka beztroskich miesięcy. Może dlatego mnie tu ciągnęło.
No tak, jeśli raz odwiedzisz Toussaint, zawsze będziesz chciał wrócić.